Witam, witam dzisiaj wszystkich, moi drodzy. Zobaczcie, jakie mam piękne, satynowe sukieneczki tutaj dla Was. Występują one w tych czterech kolorkach. Taki czerwień w bordo wpadający, czarna, haberek i piękna trawiasta zieleń. Zastanawiałam się nad tą zielenią, czy Wam nie założyć, ale ten czerwony w bordo również jest piękny. Jeszcze raz tutaj Wam się pokażę w tej sukieneczce, bo ona jest naprawdę cudowna. Zobaczcie, chciałam Wam tak ogólnie pokazać. Mam moją ukochaną kolibrę, choker i bransoletkę. Zobaczcie, przepiękne one są. Do tego specjalnie wzięłam czarną torebeczkę ze srebrnym tutaj połączeniem, bo można fajnie mieszać złoto, jak i srebro. Śmiało, bo tak się to czasami zastanawiacie, nie? Bo ja mam akurat tutaj czarne buciczki, to pod te buciczki wzięłam sobie właśnie tą torebeczkę. Wbijajcie do nas na stronę na FB, możecie również tutaj pisać. Życzę Wam pięknego, miłego dnia. Całuję.